Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Majtyka i reprezentuję firmę Elit Yachts, przedstawiciela marki Pardo włoskiej stoczni oraz Arcadia Yachts w Polsce. Obecnie jesteśmy na standzie marki Pardo. Nasze jachty zaczynają się od trzydziestu ośmiu stóp, kończą na sześćdziesięciu stopach, to jest jacht z flybridge'em. Dzisiaj na targach zaprezentowaliśmy dwa nowe modele, jest to siedemdziesiąt pięć G T i siedemdziesiąt dwie stopy jacht Endurance, czyli z flybridge'em, które będą zaprezentowane i będą miały swoją premierę. Jeden jacht będzie miał w Cannes w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, drugi będzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym dostępny na rynku. Specyfiką marki Pardo jest to, w jaki sposób są wykończone jachty, to w jaki są użyte materiały, to w jaki sposób jest, y, stworzony kadłub, jego nautyczność. To są najwyższe standardy, y, okucia jachtów, wszystkie materiały i w jaki sposób jacht jest wykończony. Jest to półka top premium na rynku jachtów motorowych.